Nieżyjący już od 2 lat dr Bernard Nathanson. Myślę, że nazwisko znane, jak nie, to tylko króciutko przypomnę. To był swego czasu żydowski ateista, ginekolog, położnik, jeden z nielicznych osób, które doprowadziły w Stanach Zjednoczonych w 1973 roku do legalizacji aborcji, to w straszliwym wymiarze, bo w Stanach Zjednoczonych, proszę Państwa, dzisiaj zabijane są 9-miesięczne dzieci. On założył największą klinikę aborcyjną w Nowym Jorku, w której zabito 60 tysięcy dzieci. On sam zabił dziecko u swojej kochanki. No ale Pan Bóg ma swoje drogi. On się nawrócił najpierw na stronę pro-life. Kiedy na ekranie USG zobaczył próby ucieczki dziecka w czasie aborcji, no dostrzegł w tym dziecku właśnie dziecko człowieka, odrzucił, wyszedł z tego przemysłu aborcyjnego, ale to jeszcze nie najważniejsze, chociaż istotne, ale on na przemówieniu publicznym w Wielkim Wiecu w Irlandii odkrył, ujawnił 4 taktyki środowisk proaborcyjnych, które są stosowane na całym świecie i które były przez niego stosowane w Stanach Zjednoczonych, żeby doprowadzić do legalizacji zabijania 9-miesięcznych dzieci. Jedna z tych taktyk to jest fałszowanie sondaży i fałszowanie wielkości podziemia aborcyjnego.